Cześć, witam Was na kanale Athletic Development i dzisiaj pociągniemy dalej temat związany z prostownikami. Okej, skoro opanowaliście już ćwiczenie z poprzedniego odcinka, to najwyższy czas troszeczkę go utrudnić. W tym materiale pokażę Wam trzy pomysły, jak to zrobić. Z tym, że najważniejsza jest dla nas prawidłowa technika. Jeśli w dalszym ciągu telepiecie się w trakcie wykonywania tego ćwiczenia, to nie ma mowy o żadnych progresjach. Pamiętajcie, najważniejsze jest dla nas tutaj, żeby utrzymać neutralne krzywizny kręgosłupa, a także wykonać stabilny, kontrolowany ruch bez rotacji w miednicy czy klatce piersiowej. Możemy to ćwiczenie po prostu tempo dociążyć, używając w tym celu hantli, a także obciążników na rzepach. Kolejnym pomysłem jest zmniejszenie rozstawu kończyn. Uzyskamy dzięki temu mniej stabilną pozycję, przez co nasz core i prostowniki będą musiały wykonać większą pracę. Kolejnym poziomem destabilizacji jest wykonanie tego ćwiczenia na ławeczce. Progresja numer trzy będzie polegała na wydłużeniu dźwigni poprzez zmianę pozycji. Oczywiście w późniejszym etapie, gdy ta wersja będzie już za łatwa, możemy wcielić tu koncept z poprzedniej progresji, czyli zwęzić ustawienie stóp i dłoni.
I to już tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to znajdziecie go tutaj. Jeśli nie jesteście subskrybentami naszego kanału, a powinniście być, to możecie naprawić ten błąd, klikając tutaj. E, nie zapomnijcie dać lajka pod tym filmikiem, jeśli oczywiście okazał się pomocny. Odwiedźcie nas na Facebooku, a także na Instagramie, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, na razie!